Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy się bawić prądem. Na prądzie się nie znam, więc ten filmik nie jest żadnym instruktażem. Nie będę was tu zanudzać, jak żech lutował kabelki, no bo to jest dość prozaiczna czynność. Natomiast chciałbym podziękować panu Jackowi Sommer z Tarnowskich Gór ze sklepu elektronicznego Jacek Sommer, który pomógł mi tam rysunkiem, jak tam popodłączać przekaźniki, no i jak to mniej więcej zrobić. No i w ogóle ma bardzo bogaty zasób w sklepie części elektronicznych. Posiada też serwis laptopów, z którego często korzystam. Polecam tego pana szczerze. Adres do sklepu będzie w linku pod, pod komentarzami. A tutaj już, bo zeszło się cały dzień, wieczorne próby oświetlenia. Co myślicie o tym? Co prawda zostało jeszcze zamontować podsufitka. W podsufitce trzeba wyciąć pod panel, pod te wszystkie przełączniki, poskracać niektóre kabelki, bo są za długie, ale generalnie można powiedzieć, że jest sukces. Ja jestem mega zadowolony. W kolejnych częściach naszej budowy będziemy montować panel na dachu i system Redarc do zarządzania całą elektryką w aucie. Będziemy ciągnąć kabelki. No nie będę was tym zanudzać, bo z tym będzie masa, masa roboty, ale myślę, że też tam jakieś przebitki wrzuca. Drogi widzu, jak się podobało, zostaw łapka, zostaw jakiegoś suba, bo tam cienko z tymi subami. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.